Chciałabym Wam przedstawić książkę pod tytułem Był sobie pies autorstwa Bruce'a Camerona. A więc opowiada ona, jak można się domyśleć, o psie, który odradza się w różnych wcieleniach. Czemu tak? Mianowicie chodzi o to, że ma do wypełnienia niezwykle ważną misję. Chodzi o to, że ma nauczyć drugiego człowieka miłości. No bo powiedzmy sobie szczerze, to pies odda za nas swoje życie. To pies bardzo tęskni, gdy nie widzi właściciela pół minuty. Więc ważne jest, by posiadać w życiu takiego przyjaciela. W książce odradza się on jako Bailey i trafia do małego chłopca. Dorasta z nim, pokazuje, czym naprawdę jest uczucie. No później chłopiec dorasta, zaczyna interesować się dziewczynami. A pies idzie trochę w odstawkę, ale nigdy go nie zostawia. Więc reasumując, bardzo polecam przeczytać tę książkę wszystkim miłośnikom czworonogów, ale także zwykłym ludziom, którzy mają w poważaniu to, co się dzieje z takimi biednymi pieskami, na przykład w schronisku czy na ulicy. A więc możecie sobie szukać prawdziwej miłości, możecie w nią wierzyć. Ja tam mam książkę, mam mojego cudownego pieska i nic mi więcej nie potrzeba. Pa, pa!